Gwieździste nocne niebo daje niejednemu do myślenia. Jednak gdyby człowiek mógł gołym okiem sięgnąć trochę dalej, zobaczyłby przepiękne twory niebios. Te twory to mgławice. Rozległe kosmiczne zjawy, które symbolizują zarówno początek, jak i koniec. Pierwsza w historii wzmianka o mgławicy pojawia się w książce pewnego perskiego astronoma w 964 roku. Zauważył on malutki obłok w miejscu, gdzie na niebie znajduje się galaktyka Andromedy. Niektóre mgławice mają 150 milionów kilometrów. Jeszcze inne osiągają 10 razy większe rozmiary. Do tego są mniej gęste niż największa próżnia osiągana w laboratoriach. Teraz wyobraźcie sobie, że mamy super wielkie wiaderko i możemy do niego nabrać trochę mgławicy. Nabierzmy sobie porcję mgławicy wielkości Ziemi. I tu Was zaskoczę, bo nie nadźwigacie się, ponieważ waży tylko kilogram. Mgławice są skupiskami kosmicznego pyłu i gazów, które układają się w fantazyjne wzory, które poruszają wyobraźnię niejednego astronoma. Mgławice powstają na różne sposoby. Wiele mgławic, tak jak i gwiazd, formuje się z zapadłego pod wpływem grawitacji gazu międzygwiezdnego. Gdy materiał się zapadnie i powstanie gwiazda, ta pod wpływem swojego promieniowania ultrafioletowego jonizuje cząsteczki pozostałego gazu, który nie stał się częścią gwiazdy. Tak powstała na przykład mgławica Rosette. Inne powstają po wybuchu supernowej. Gdy gwiazda wybucha, wyrzuca ogromne ilości gazu w przestrzeń. Wszystko to, co zostało wyrzucone w przestrzeń, tworzy fantazyjne wzory. Tak powstała na przykład mgławica Kraba. Supernowa, która uformowała znaną mgławicę Kraba, na którą właśnie patrzycie, była obserwowana przez arabskich i chińskich astronomów w 1054 roku. Jeszcze inne są pozostałością po śmierci czerwonych olbrzymów, czyli gwiazd, które kiedy umierają, powiększają się, powoli wyrzucając swoje zewnętrzne warstwy w przestrzeń. Kiedy taka gwiazda wyrzuci w przestrzeń dość dużo masy, zaczyna się nagrzewać, a przy tym jej promieniowanie zaczyna jonizować cząsteczki, których się wcześniej pozbyła. Jednak mgławice nie oznaczają tylko śmierci i końca czegoś. W mgławicach z pyłu dzięki grawitacji tworzą się nowe gwiazdy. Początkowo niewielkie gęste skupiska pyłu przemieniają się w później świecące potwory z własnymi układami planetarnymi. Dzięki podczerwieni możemy zaobserwować te nowo powstałe gwiazdy, ponieważ obłoki pyłu są zbyt gęste i zasłaniają nam widok, dlatego nie możemy zaobserwować ich w świetle widzialnym. A oto kilka przykładów mgławic przyjemnych dla oka. Mgławica oko kota. Bumerang. Helix. Karina.
Eskimos, głowa konia, laguna, pierścień i czerwony kwadrat. Jest ich wiele, a każda niepowtarzalna na swój sposób. Dla mnie już sam fakt ich obecności jest niesamowity. Już jutro kolejna dawka kosmosu w pigułce, a tymczasem idę sobie popatrzeć trochę w niebo. Wam też polecam. Subskrybujcie, udostępniajcie, róbcie co tylko chcecie. Cześć!